Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie u mnie na kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym porozmawiamy sobie o tym, co zrobić, kiedy przestało nam zależeć na odchudzaniu. Kiedy czujemy, że już nam się nie chce, już nam w sumie nie zależy i zaczynamy mieć troszeczkę ten cały proces no w nosie, po prostu w nosie. Zapraszam. Być może kojarzycie takie sceny ze swojego życia lub ze swojego odchudzania po prostu, kiedy szło Wam bardzo dobrze jeszcze jakiś czas temu. Zbudowaliście już sobie jakieś fajne nawyki, było dobre, jakościowe, dietetyczne, niskokaloryczne i objętościowe jedzonko, było dużo wody, mało odstępstw od tej diety, regularny ruch, spontaniczny ruch i jak sięgacie wspomnieniami do tamtych chwil, to wydaje Wam się, że kurczę, no szło mi naprawdę, naprawdę całkiem dobrze. A teraz czujecie taką obojętność wobec tego procesu. Niby macie sobie zrobić jakieś tam kanapeczki na śniadanie, ale w sumie wam się nie chce za bardzo ani kroić tych warzyw, ani sadzić tych jajek, więc po prostu masło, szynka, do widzenia, koniec tematu. Niby pamiętacie, że jeszcze kilka tygodni temu na drugie śniadanie była jakaś owsianka wysokobiałkowa ze skyrem, mrożonymi owocami, ale znowu nie macie na nią ochoty, więc wpada jakaś drożdżówka, kawusia, jakiś batonik i idziecie dalej ze swoim życiem. Potem długo, długo nic się nie dzieje, coś tam w głowie świta, że fajnie by było przygotować sobie obiad, żeby nie dopuścić do mocnego głodu, do rozkręcającego się apetytu, ale macie to trochę w nosie i dopiero wieczorem siadacie do takiego największego posiłku w ciągu dnia, jesteście już tak głodni, że nie patrzycie na to, co jecie, jest wam to po prostu obojętne i jakaś część waszego mózgu mówi: ej, ale ty byłaś w procesie, dlaczego ty to sobie robisz? Dlaczego wcześniej tego nie przygotowałaś, skoro mogłaś? Dlaczego o to nie zadbałaś, skoro by ci to nie kosztowało dużo? Ale druga połowa waszego mózgu mówi, że dobra, walić, to nic się nie stanie. No ale niestety to podejście nic się nie stanie reprezentujecie dzień po dniu, jutro, pojutrze i jeszcze następnego dnia. I z tego nic się nie stanie zaczyna wam się wymykać cały proces. Zaczynają wam się wymykać nawyki, które budowaliście na przestrzeni ostatnich tygodni albo być może miesięcy. I teraz co zrobić? Co zrobić, kiedy pewnego dnia obudzimy się, że cholera, jestem w tym miejscu i chyba jest za późno, żebym do tego podeszła na zasadzie dobra, to ja sobie od poniedziałku wracam do swojego fajnego, perfekcyjnego odchudzania. Co zrobić, jak się tutaj ratować w tej sytuacji. Myślę, że na dobry początek warto jest sobie uświadomić, że ty teraz, kiedy złapałaś ten moment, to i tak już zrobiłaś wielki krok w przód i osiągnęłaś niesamowity sukces. Bo wyłapać taki scenariusz, wyłapać chwilę, w której odchudzanie zaczyna się tobie wymykać, to jest naprawdę bardzo duża sztuka i trzeba być bardzo uważnym na swoje emocje i na sytuacje, które cię dotyczą. Druga sprawa jest taka, żebyś zdała sobie sprawę z tego, że niemożliwym jest teraz, kiedy się ocknęłaś, żebyś wróciła do tego odchudzania, tego, które troszeczkę wyidealizowałam. Bo nasz mózg oczywiście podkoloryzuje taką próbę, która miała miejsce przed chwilą i ty będziesz pamiętała to tylko jako pasmo sukcesów. A tak naprawdę to nie było pasmo sukcesów i my obie o tym wiemy, że tam też nie było łatwo, tam też się zdarzały różne dni i różne okresy. Także teraz, kiedy będziesz próbowała złapać ten pociąg, wsiąść z powrotem do niego, to pamiętaj, że nie możesz na siebie narzucić takiej presji, że ty masz wrócić do tego perfekcyjnego poniedziałku dnia 1 stycznia, kiedy od rana po prostu jadłaś jałową sałatkę, a potem poszłaś na 3 treningi i wesoło machałaś tam hantlami. Nie ma takiej opcji. Nigdy nie wracamy do momentu, gdzie skończyliśmy. Nigdy nie wracamy do momentu, gdzie było najlepiej, najbardziej perfekcyjnie, najbardziej fit i nie wiadomo jeszcze jak. Wracamy po kolei. Kiedyś Wam to porównywałam do wracania do szkoły po bardzo długim czasie. Wyobraźcie sobie, że zachorowaliście w okresie, nie wiem, gimnazjum, liceum, każdy niech sobie wyobraża co chce, na zapalenie płuc i nie ma Was wtedy, no tak z miesiąc, dwa w szkole, myślę, że na pewno. I kiedy wracacie, jest ten pierwszy dzień po zapaleniu płuc i próbujecie się wdrożyć do życia szkolnego, no to nie jesteście tak bardzo rozhulani w tym życiu licealnym czy gimnazjalnym, jak byliście przed chorobą. Dosłownie dzień przed tym, jak zamknęliście się w domu. No absolutnie nie, trzeba nadrobić zaległości, wszystko jest takie dziwne, trochę nowe, trochę nie ogarniacie, materiał na wszystkich praktycznie przedmiotach poszedł tak do przodu, że mimo, że przepisywaliście te zeszyty, byliście z koleżankami na łączach, to i tak jest tak nieswojo i trochę trzeba do tej szkoły pochodzić, żeby znowu się poczuć częścią też tej społeczności. Podobnie jest z odchudzaniem. Ty nie wrócisz dzisiaj z dnia na dzień do takiego samego flow, jakie miałaś, zanim ci się odchudzanie zaczęło wymykać z rąk. Będzie trochę dziwnie, bo co woli twój mózg? Odchudzanie, pilnowanie, gotowanie, na, ułożone życie, gdzie trzeba bardzo dużo energii w to włożyć. Czy bajabongo na kanapie? No jasne, że wolimy leżeć i odpoczywać, przeglądać Instagrama i zajadać sobie MMS-y. No ja gdybym mogła, gdyby to nie miało konsekwencji, gdyby to źle nie wpływało na mnie, na moje życie towarzyskie, na moje zdrowie, na moją gospodarkę cukrową, to oczywiście, żebym teraz leżała i wcinała te MMS-y. Każdy by wybrał taką drogę, gdyby ona nie była za bardzo związana z negatywnymi <laughs> konsekwencjami zdrowotnymi. Niemniej, musisz wiedzieć, że mózg nie lubi za bardzo wysiłku i nie będzie mu się podobać ta sytuacja, kiedy ty podejmiesz decyzję, że wracasz do swojego odchudzania i do swoich założeń. Dlatego zrób to na patencie. Przede wszystkim wprowadzaj jedną rzecz, jedną zmianę po kolei. A powiesz mi teraz, Paula, ale jak jedną zmianę? Ja byłam rozhulana. Była woda, była dieta, było gotowanie. Miałam własny catering pudełkowy, który sobie sama robiłam, bo codziennie wieczorem wstawałam, gotowałam sobie 80 pojemników jeszcze dla całej rodziny, sąsiadów i Bóg wie jeszcze kogo. Ja to rozumiem, ale teraz, kiedy troszeczkę z tego procesu wypadłaś, ty nie wrócisz do tej perfekcyjnej chwili, kiedy będziesz znowu tak to ogarniać. Ty weź jedną rzecz stamtąd i po prostu z powrotem ją sobie wepchnij do życia i rozhulaj. Uwierz mi, że tak będzie łatwiej, bo jeżeli teraz ty stwierdzisz, że dobra, gadasz głupoty, ja wracam do swojego i dzisiaj podejmiesz decyzję, że wracasz do wszystkiego i spróbujesz, wiesz, od razu już, na akord. Ekologiczna sałatka, 3 treningi, spontaniczne kroki, żeby dobić do 12 tysięcy, własna dieta pudełkowa, którą będziesz sobie szykować wieczorami i tak dalej, i tak dalej, zdrowe zakupy, robienie listy, przysiady w kiblu, co tam masz zaplanowane, nieważne, to ty po 3 dniach skończysz tak sfrustrowana i tak niezadowolona, że głowa mała, więc uwierz mi, nie ma sensu, bo co jest lepsze? Wypadać z procesu, wkurzać się, że nie możesz wrócić, wypadać z procesu, znowu się wkurzać, że nie możesz wrócić na dobre, czy uwierzyć mi i zająć się jedną rzeczą, a porządnie, i potem, kiedy poczujesz, że ona znowu jest na takim stabilnym, twardym gruncie, wziąć sobie następną rzecz. No mi się wydaje, że to drugie, bo to drugie ma o wiele większe prawdopodobieństwo sukcesu. Uwierz mi, wiem co mówię, bo ja w procesie jestem po prostu weteranem procesu, mam go zbadanego na wszystkie sposoby i nawet Ci powiem na swoim przykładzie. Nie zamierzałam się za bardzo rozwodzić w tym filmie, ale jak widać, nie wydłubię się tego ze mnie. Przez ostatni rok się odchudzałam, tak właśnie na spokojnie, na luziku, tam kilkanaście kilo spadło, chyba około 15. I stwierdziłam, że teraz, jak jest moja misja Kreta, czyli odchudzanie do urlopu, to chciałabym troszeczkę podkręcić. Dalej, żeby było na spokojnie, ale żeby jednak do tej Krety pojechać może bliżej minus 10 niż minus 3 kilo, nie? Coś w tym stylu. Żeby to miało większe efekty wizualne. O. I szło sobie, szło fantastycznie, ćwiczenia fantastycznie, wszystko fantastycznie. Przyszedł grudzień W grudniu wiemy, jak jest, u mnie było bardzo ciężko, pod tym względem, że też po chorobie, po tym zapaleniu nerwu ciężko mi było też wskoczyć w ten proces i przyjęłam, że w grudniu do świąt raczej włączam taki tryb po prostu nie przytyj za bardzo. Jakby trzymaj się w miarę ramy i po prostu za bardzo nie przytyj. Udało się, no i po świętach przyszło coś takiego, że no dobra, no to wracamy na tą redukcję. I tak całą sobą czułam, że mi jest po prostu ciężko, jakby mnie to bolało po prostu, pilnowanie tego jedzenia, jeżdżenie na te treningi, znowu to jest takie dla mnie obce. Przecież 3 dni temu leżeliśmy, jedliśmy makowca pod kocem, dlaczego nie można było tak zostać, już wpieprzać tego makowca do końca życia? No wiem, no konsekwencje są tych czynów takie, a nie inne, więc wiadomo, dlaczego nie można jeść makowca do końca życia przez cały Boży dzień. I pomyślałam sobie, okej, jeżeli ty teraz będziesz cisnąć za wszelką cenę, że wracasz do redukcji, bo ty chcesz pu, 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 no to obie, ja i ja, wiemy, jak to się skończy. I pomyślałam sobie, dobra, rozkręć ten proces, tak jakbyś rozpalała ognisko. A wiesz, jak się rozpala ognisko? Tam musi być iskierka, trzeba w nią podmuchać, coś dołożyć, ale ostrożnie, żeby nie przykryć, żeby nie odciąć tlenu, znowu delikatnie podmuchać i to się tak powoli rozbuchuje, nie? I jest coraz większy ogień. Podobnie jest z odchudzaniem, więc co ja zrobiłam? Weszłam na zero kaloryczne, czasami nawet z niewielką nadwyżką, ale tutaj mówimy 100-200 kalorii. I to się okazało w ogóle fantastycznym pomysłem. Bo ja dzięki temu, że chodziłam najedzona i aż tak bardzo nie musiałam tego jedzenia pilnować, kombinować, Boże, jak to się zmieścić w deficycie, co uciąć, a ja wolę zjeść 8 kanapek, a nie <laughs> tylko 3 i tak dalej, i tak dalej. No to sobie tą dietę nie tyle co odpuściłam, tylko dałam do niej bardzo dużo luzu i po prostu przyzwyczaiłam się do tego, że liczę te kalorie. W zerze kalorycznym, w nieznacznej nadwyżce, no ale liczę. Więc pielęgnowałam, pielęgnowałam, pielęgnowałam i dzień po dniu okazywało się, że to jest dla mnie coraz łatwiejsze. No i co, nie minął tydzień, ja już weszłam na redukcję. Nie? Trzymam się dalej, dalej zliczam te kalorie. Teraz bardzo rzadko się zdarza, że wchodzę na zero kaloryczne, bo jakiś tam cięższy dzień, czy zjem więcej. Raz na kilka dni dosłownie wypadam na zerze, a tak to jestem w deficycie. A gdybym wtedy tego, wiecie, pierwotnego dnia, o którym Wam opowiadam, od początku siebie cisnęła na maksa i podjęła taką decyzję, że siedź w tym deficycie i nie marudź, no to dzisiaj ja nie wiem, o czym byśmy za bardzo rozmawiali. Mogłabym Wam powiedzieć, że mam problem, żeby wejść do procesu, bo co chwilę z niego wypadam. A teraz okazało się, że dało radę to rozbuchać i jest rozbuchane. Cierpliwość, tylko tego tutaj potrzebowałam. No i włączonego takiego aktywnego myślenia, że ja nie jestem cyborgiem, który może na pstryknięcie paluszków po prostu sobie wejść w proces, bo ja tak sobie wymyśliłam. Nie, gdyby to było takie łatwe, to my jako ludzkość byśmy osiągali sukces za sukcesem, bo można by sobie było powiedzieć, no weź pracuj 13 godzin, no co ci tam szkodzi, walić zasoby, no pracuj, bądź bogata, okej, nie ma problemu, weź się ucz całą noc.
Dzień, noc po nocy, noc po nocy, nie zważając na to, żeby regenerować swoje zasoby. No to każdy z nas by kończył jakieś w ogóle high class studia i wszyscy byśmy byli, wiecie, naukowcami. Teraz byśmy pracowali w NASA, a nie siedzieli tutaj na YouTubie i gadali o odchudzaniu. Tak samo jest właśnie z odchudzaniem. Ty nie możesz przyjąć, że weź tam, zrób to przecież, co to jest, co jest w tym trudnego? No nie, tym bardziej jak jesteś po przerwie, tym bardziej jak jesteś w trakcie tego wymykania, że to odchudzanie zaczyna ci uciekać przez palce, to tym bardziej musisz zważać na swoje zasoby. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film nieco rozjaśnił Wam w głowie, a przede wszystkim, że pomógł lub pomoże osobom, albo że będziecie też do niego wracać. Za każdym razem, kiedy będziecie czuli, że między palcami gdzieś dieta, odchudzanie, podejście do redukcji Wam ucieka, to, co ja przekazuję, to jest podejście do redukcji, które szanuje Ciebie, które szanuje Twoje zasoby i Twoje życie i takie Wam polecam, bo wiem, również z własnego doświadczenia, ale i z Waszego doświadczenia, że to jest skuteczne podejście do redukcji. Jeżeli podobał Wam się ten film, zachęcam do zostawiania łapek w górę. Kto oglądał do końca, zostawia hashtag ODK, czyli oglądam do końca. Jestem bardzo ciekawa Waszego podejścia do tematu, czy Wy wyłapujecie wymykanie się procesu, czy Wy widzicie, kiedy odchudzanie zaczyna uciekać. Na koniec dodam, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!